Halo, halo, nie daję rady z nim. Ma trochę za szybkie auto, stawiajcie szybko blokady drogowe. Widzę go. Szybko blokady drogowe. Są już?
Kurde, wyleciałem.
Są.
Mam go.
Zgłaszam, są blokady, są blokady.
Dobrze! Mamy go.
C.
Kurde.
Szybko.
Au. Ty jesteś serio homofobem.
Widzisz.
Ciekawie.
Tacy ludzie.
Dobra. Samochód bierzemy na policję, a samochody bierzcie do posterunku.
Dobra, już, za- już zbieram.
Tak, zabierajcie je. Żeby nie blokowały ruchu.
I na hak.
Dobrze. Trzeba zobaczyć coś tutaj. Czy coś się tam dzieje. Okej. Sprawdzam kamerę w mieście. Tu nic się nie dzieje, natomiast sprawdzę drugie. O! Są wyścigi uliczne! Trzy DeLoreany biorą udział. Musimy tam pojechać. Halo, wsiadajcie do mojego auta, w moim aucie.
Lecimy. Siadamy, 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 panowie.
Będziemy też pościgować. Jeszcze drugiego.
Biegnę, biegnę, biegnę.
<clears throat>
Sporo samochodów, a przede wszystkim trzy DeLoreany. To nie jest zbyt częsty widok ten samochód, ale my jak najbardziej damy radę. DeLorean to nie jest szybkie auto, chyba że jest stuningowany. To już ta sprawa może wyglądać troszeczkę inaczej.
Ja nie chcę nic mówić, ale zapewne w połowie trasy się zepsuje.
No. Oni byli gdzieś tutaj ustawieni. Hmm, zobaczę. Hmm, ciekawe gdzie są. Miejmy nadzieję, że ich zaraz zobaczymy. Może tutaj jechali.
Widzę jednego, widzę jednego.
O, jest, jest. O, nawet nie jeden. Szybko, strzelajcie.
Oj, oj, oj. Lamborghini.
Mamy go, mamy go. Strzelcie mu, żeby silnik przestał działać. Niech wyjdzie ktoś z samochodu. Jeden.
Jakiś Mini Cooper jedzie.
Jeden tylko. Łap go. Wsiadaj szybko.
Dobra, widzę.
Nie możemy tracić czasu.
Dobra, widziałem Mini Coopera, to chyba raczej dogodzimy.
<clears throat> Tak, tak. Ale czujecie wiatr we włosach.
A. Zaraz mi czapeczkę zwieje.
No musi być cabrio, żebyście lepiej strzelali po prostu.
Fajnie.
O, kolejny. Strzelać, strzelać, strzelać.
O, o wilku mowa.
A, wyleciał.
To on!
Dobra, to ty tam załatw z nim sprawę. Lecimy dalej, musimy złapać. Zastanawiam się, dlaczego oni w nocy nie, <laughs> nie zrobili tego wyścigu, ale okej.
Dobra. Ale szybkie jest to auto. Dobrze. Tutaj chyba powinna być meta do ich wyścigu gdzieś w pobliżu, bo ja znam tą trasę jak najbardziej. Okej. Gdzie oni są teraz? Patrzcie! Bierzcie! Bierzcie go! Hej!
To jest!
No kurde, uciekli nam, ale chociaż mamy jednego. Wsiadaj do auta.
Nie, nie możecie, ja mam dług, ja mam dług, nie, nie mogę ich tak
Nie interesuje mnie to.
Siadaj.
pozostawić.
Nie interesuje mnie.
Nie! Dlaczego?
To było się nie bawić w nielegalne wyścigi.
Którego tam się? Ja musiałem. Ja żyję dla gangu.
Na tył, na tył!
Jejcie, i tak bym ci pani nic nie zrobił.
Robimy eskortę?
Dobra, jedziemy do...
Ale proszę, nie róbcie mi tego, błagam. Błagam, ja, ja was proszę. Ja muszę zapłacić sto, im, sto milionów im.
Czy masz jakiekolwiek powiązania z familią? Bo znamy osoby, które mają powiązania z familią, a są dalej na ulicy.
Ja, ja nic nie wiem.
Jak się przyznasz, to zmniejszymy ci karę.
Ale co to dają tylko miesiąc, a ja będę pewnie siedział z piętnaście lat. No proszę panowie, ja, ja muszę.
Nie interesuje mnie to. O, w ogóle znam twoją mordę.
sto milionów! Ja, ja, ja mam dziesięć milionów schowane, tylko ja wiem, gdzie ono jest.
Ty już uciekałeś raz z więzienia, ty już uciekałeś raz z więzienia.
Uciekłem, ale musiałem spłacić dług.
Odprowadzę cię do celu.
Wychodź z auta.
Nie. Nie. Nie, no proszę.
Za mną.
Błagam.
Kolejny raz muszę ci, musimy ciebie tutaj do celi zabierać.
O, oni, oni ich zabiją.
Nie interesuje mnie to.
Jak to nie? Chcecie, by ludzie niewinni umierali? No dobrze, może winni, ale umierali? Co, co mnie bijecie? Kurde.
A pamiętasz, co ty chciałeś zrobić z y, policją?
No, byłoby lepiej.
No na pewno byłoby lepiej.
Szybciej.
Szybciej.
Ja, ja wam dam
Siema chłopie! Zobacz, jakiego se bajera kupiłem.
Co? Od ruskich kupiłeś? Że taki kartonowy?
Nie? Chłopie, chłopie, wsiadaj, mamy człowieka do uwolnienia.
Czekaj. No.
To leci. Ale te wierniki obijają. O Jezu, hmm. jakie to szybkie.
No, zabójcza prędkość, naprawdę.
No tak, sto osiem mili, no szybko.
E, co w ogóle mamy do zrobienia?
Uratowanie łysego. Drugi raz.
No! Po co?
Nie wiem.
Dobra, weź go znajdź w tym całym tłumie.
Mm. O, widzę go, na środku jest, na środku, na środku placu, na środku placu jest.
Dobra. Dobra. Łysy! Na linkę!
O, co to?
Siadaj!
Ej!
Lecim!
Ej!
Jest! Dziękuję wam.
Proszę. Ale masz nam postawić piwko.
O kurde.
Może byś go wciągnął, a nie.
Dobra.
Już go wciągam.
O, dzięki.
Widzisz się nam piwko.
Dobra. Dziękuję wam.
Michu bardzo chętnie przyjmie piwko.
Ja wódkę chcę.
No to wódkę.
Masakra, jaka patola jest w tym więzieniu.
A ja, pop a ja poproszę nowy samochód, który nie jest DeLoreanem.
Oni tak się tam nawalają.
Fajnie, ale przysługa za przysługę.
Czekajcie, wiecie co? Dla bezpiecze-, dla bezpieczeństwa wezmę te dziesięć milionów, które tylko ja wiem, gdzie jest, są. E, czekajcie. Dobra.
Tam jest już osiem milionów, nie dziesięć milionów.
Jak to, panie, on zarobił tych.
Skąd wy-
Dobra.
Czemu to jest tylko dwieście?
Mam je wziąć?
Kto wziął z was? Kto z was wziął resztę?
Dobra, to biorę.
Co?
Kto z was wziął resztę?
Ja nic nie wiem.
Czemu to jest tylko dwieście?
Chłopie, może to ten krab y, zabrał.
Krab?
No tak, krab.
Ale my go złożyliśmy.
To...
Czy to wystarczy, że złożyliśmy też pieniądze?
Chłopie, on tu zbyt podejrzany był. Siedząc tutaj. Dobra, bierz.
Czekaj, ale teraz mam myśl.
Ale przecież go usmażyliśmy, to co ty gadasz?
No właśnie.
Ale wcześniej.
Co jeśli my spaliliśmy pieniądze, skoro on je wziął?
Ej, nie! Nie, no nie mów, nie mów, chłopie.
Nam i tak brakowało dziewięćdziesięciu milionów.
Agenci jesteście naprawdę.
A, ja, ja to przemyślałem i swoje półtorej miliona trzymam w swojej torbie na plecach.
Wiecie co, ja to pierniczę, ja idę. Nara.
E,
Niewdzięcznik. A miałem mu nowe auto.
skąd on wiedział, że...
Sami se to róbcie, a nie.